Danuta Banaczek prowadzi bardzo zróżnicowane rodzaje działalności. Jedną z nich jest firma Dana w Skarżysku Kościelnym, znana w całym kraju przede wszystkim z odzieży damskiej i młodzieżowej. Istnieje od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, najpierw jako samodzielny zakład krawiecki, który z czasem przeistaczał się w potężny zakład produkcyjny, zatrudniający dziś już ponad dziewięćdziesiąt osób. Już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku pani Danuta wybudowała nową siedzibę zakładu, wyposażyła ją w nowoczesne komputerowe maszyny do szycia, krojenia i konstrukcji odzieży, a kolejnym krokiem rozwoju firmy było stworzenie salonu firmowego Dana w Skarżysku Kamiennej. Odbiorcami wyrobów Dany jest ponad sześćset firm z całej Polski, jak i z zagranicy, a także klienci indywidualni. Pani Danuta jako kobieta przedsiębiorcza zainwestowała także w inne branże. Jest właścicielką ośrodka wypoczynkowego Jaskółka w Zakopanem oraz hotelu i restauracji Promień w Skarżysku Kamiennej, a także kopalni kamienia w Śmiłowie. Nie stroni od działalności społecznej, reprezentuje bowiem województwo świętokrzyskie w zarządzie Towarzystwa Przyjaciół Ziemi Kieleckiej, jest członkiem Stowarzyszenia Przedsiębiorcy Skarżyska, pamięta i wspiera potrzebujących.